sto sześćdziesiąt osiem godzin temu Epic Games do gry dodało to i jeszcze to. Jak się okazuje, to nie koniec zmian, ponieważ dzisiaj mamy kolejny update, który rzekomo wprowadzi do gry dwa, a może nawet trzy nowe itemy. Rzekomo. Oczywiście z tej okazji mam dla was prezent, bezprzewodowe Arctisy siódemki plus. Mhm. Plus. Jeżeli chcecie je dostać, to ten czerwony guzik trzeba kliknąć tam na dole z dzwonkiem. Następnie należy wpisać kodzik J A C O B w sklepie Fortnite, a w komentarzu po obejrzeniu odcinka do końca napisać, co wam się najbardziej podobało w aktualizacji. Lecimy! Uwaga, uwaga, klikamy mapę i tym razem bez zmian. A z moich tajnych źródeł wynika, że pizza jest tutaj. Serio, na Tilted. Ląduję, biorę pompę. Pizzę mam! Haha! Jakiś lucik i chowamy się. Jeszcze skrzyneczka, szybko pijemy i sprawdźmy sobie, co to w ogóle robi. Nejdy. Chwila, chwila, chwila. Albo mi się wydaje, albo jakiś ziomek mnie dojeżdża. Niedobrze, niedobrze. Podmienił mnie. Nie, mordo, giniesz. Ja się chowam. I znowu piję, <clears throat> by zapomnieć. Schodzimy niżej, budujemy boksa. Pizza pit. I tam jest fioletowy, co jest w sumie trochę dziwne. Wyciągamy. Co to było? Jakaś melodyjka. Klikam i to się rzuca. To czekajcie. Rzućmy to tutaj. Co się stanie? Aha, nic. A nie, to jest otwarte! Weź kawałek. Biorę kawałek. Kawałek jest niebieski. Jem kawałek. Tu jest ziomek. No tu mam przesrane. Panie kolego, ja mam pizzę. Panie kolego, nie zabijaj, pliska. Dzięki. Pa, pa, pa. Jedz kawałek. Co dodaję? dwadzieścia dwa H P, jeszcze dwadzieścia pięć kewa? Daj kolejny. dwadzieścia pięć kewa. Nie mogę zjeść więcej? Zabieram na potem. Bez sensu jest to, że nie mogę wziąć... Co? Tylko dwie pizze się stakują. Dobra, ja skaczę i muszę coś sprawdzić. Mam pięćdziesiąt życia i teraz używam pizzy. Co się dzieje? Ja nie rozumiem. Ziomek! Ja pierdzielę, on chyba też nie wie, co się dzieje. Kolego, ja cię muszę podmienić i zabić. Dzięki. I kolejny gdzieś. Oho, nawet dwóch. On mnie dojeżdża. Uff, ma mało. Pizza. Chyba czaję, jak to działa. Znaczy ogólnie ja nie mam jeszcze pewności, ale wydaje mi się, że to działa tak. Woo! Nie tak. Tu jest ziomek. Znaczy się, był ziomek? Że ta pizza leczy H P i kewa jednocześnie. A ja przeżywam właśnie tutaj dziesiątą wojnę światową. I ten chłop przed chwilą mnie podmieniał, a teraz ginie. Chłopczyku, bardzo mi przykro, ale muszę cię zabić, dzięki. Kolejny. Dostał. Mam cię. Ty masz zero, no totalne, no. Just zgiń. No nie, ty nie giniesz. Nieśmiertelny jest ten chłop, nie ma maców. Niezbyt dobra informacja, niezbyt dobra informacja. Uff, dead. Zabieram tą pizzę, idę pod daszek. Strefa. To jednak idę do strefy. Tu się biją. Co ten ziomek robi, bo ja nie czaję. Buduję, dużo buduję, bardzo dużo buduję. Kolapsuję go, a on leci.
<clears throat> Dosłownie. Masz pizzę, masz pizzę? Nie masz, nikt tego nie ma, ten item jest jakiś turbo rzadki. Jem kawałek. Ło, żartowałem, żartowałem, nic nie jem. Dobra, jem. I spierdzielam. Jakieś dymy się tutaj dzieją, nie wiem, o co chodzi, ale lecę na chłopka. O kurde, mordo. Mordo, ja chcę żyć. A ten ma pizzę, tak? Czy mi... Tak, ma pizzę, dawaj ją. Mordo, oddaj pizzę. Oddaj. O kurde, ty jesteś jakimś szefem. Nie jedz jej, nie jedz jej, ona się bardzo szybko używa, mam ją. Zabieramy. Eee, teścik. Tak, ja jestem genialny, ja mam rację. Wydaje mi się, że gdyby ten item jakby się łatwiej zabierało, zbierało, to on byłby najlepszym itemem do leczenia. Chłop na mnie leci. Ja pierdzielę, jakiś spoceniec. Panie spoceniec, pan mnie nie zabija, dobra? Bo ja pizzę miałem, ja wszystko miałem w tym odcinku, czaisz? Proszę pana, bo pan ma zero pingu, o jednak nie, to bardzo dobra informacja dla mnie. Ja bym pana chciał tylko zabić. Ty masz pizzę! O ty waflu! Dawaj ją. A nie, on miał to, jagódki. Chłop tu jest. Skakuję mu do boksa. Ha, jest w mojej piramidce. Siema. Woo! Nie siema, nie siema, nie siema. Kolejny leci. Top dwa. E, mordo! Nie, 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 nie. No to jest debil, no. Czemu on strzela?
Tego nikt się nie spodziewał!
Ja mam pizzę. No już nie mam. Wkurzyłeś mnie, chłopczyku. Bardzo mnie wkurzyłeś. O kurde, chyba ciebie też. Oj, ktoś tutaj high grandzik przegrał. No, widzę cię. No chodź, chodź, no nie bój się. Ja cię tylko pyknę. Ło! Jestem martwy, jestem martwy, jestem martwy. Widzę jego stopę, no on jest nienormalny. Skaczę, trzymam go w boksie. Zabudowałem go z każdej strony. Nie wyjdziesz. Nie wyjdziesz, mordeczko, nie wyjdziesz. Haha! Kolejny boks. Jeszcze jeden. <laughs> I ziomek zginął. W dosyć przykrych warunkach. Ja jeszcze bardzo chciałbym spróbować wygrać itemami tylko i wyłącznie z Klombo. Lecimy. O ile się nie mylę, to Klombo jest gdzieś tutaj. Dzień dobry, dzień dobry. Ja nie wiem, gdzie się te owoce respią, no. O, tutaj zbieram. To też i to też. Pam, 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 pam. O, o, jest ziomek. Co ten ziomek robi? On stoi. On się nie rusza. Pam, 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 pam. Mogę cię zabić, mogę cię zabić, błagam. Mhm. Podejście numer dwa. Tym razem mam dwanaście takiego owoców. Mordo, powiedz mi, jak ja ci to mogę dać? Po prostu mam rzucić? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. On to wciągnął. Coś wystrzelił. Co to, co, co to, co to? Snajperka. Łap, kurde, wszystkie, no ale daj mi coś dobrego, błagam. Co dasz, co dasz, co dasz? Snajperkę. Jedz to i daj coś dobrego. O, super, super. O, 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 co to? To jest jakiś żart, tak? On coś jeszcze da, czy już nie da? Chyba nie. Dojeżdżamy. Cel i dojazd. O, stój, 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 stój. O, stoi. Zabijam go. Kasuję go. Hu! Agatka, naura. Tilted, tilted, tilted. O kurde. Ale dym. Gościu zginął. Dawaj, dawaj, to jest Freeze. Halo, mordeczko. Czemu masz skin Freeza? O nie, nie wiem, co ty robisz. Chodź tu. O kurde, mam problem. dziesięć ammo.
Jedna pestka starczyła.
Five minutes later.
Ziomek! On ma spoconego skina, on ma spoconego skina. Ale co z tego, ja się go nie boję. Dobra, boję się. Kolego, chilluj, chilluj. Najpierw freeze, potem Kubiks. Ja pierdzielę. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Kubula, spokój, spokój, spokój. Nie, on nie jest spokojny, on nie jest spokojny. Ja wiem, mordeczko, że ja używałem ostatnio P M, a nie mogłem, ale przepraszam. jedenaście klombowców. Dobra, wcinam wszystko. Ej, ciekawe w sumie, czy jak ja zjem te owoce, to ja też potem będę srał tymi itemami? To jest kurde dobre pytanie, którego nikt nie sprawdził. A czy ktoś mi może powiedzieć, co ten skręt robi? O, zabija mnie. Jedz to. O, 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 o. Mordo, nie mów, że nie wolno. No kolapsuj, kolapsuj, tak, tak. O, dobra, jednak nie. <clears throat> E, gruby, łap. Dobra, wciąga pierwszego. Broń, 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 broń. Ha, dałem mu tylko jedną tą jagódkę i dostałem pompę fioletową. <laughs> Haha, mordeczko, patrz, ja sobie jem, a ty co? Nie no, masz, wariacie. Znowu to samo. Coś do mnie strzela. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Pyk! Nie ma maców, pyk. No chodź do mnie. Mysiu, pysiu, no dawaj, podejdź tu. A kuku? Dead! Oho, strefka. Zlecenie. I ziomek. Stój! Tego się nie spodziewałem, że ziomek tak agresywnie wysiądzie. Co on robi? Dostaje. Drugi raz dostaje. I trzeci raz. Hasta la vista. Dobrze powiedziałem? Chyba dobrze.
Hasta la vista!
Co ten mój cel robi? On mi robi plecy. Stój! Stój! Ale będziemy jak idioci biegać w kółko? A, ty będziesz leciał. O nie, nie, mój drogi. Tak to my się nie bawimy. Woo! Jakiś zwierzak. Panie zwierzaku, ja wskakuję do boksa, dobra? Albo jednak nie? Pyk! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Co? I kolejny. Ko- kolejnych dwóch? Już idę. Mordo! Ty, a ten drugi to gdzie jest? Skinął? Lanczyk? Jeszcze zadanko wezmę. Top dziesięć. A w ogóle tak jak jadę, to mogę wam opowiedzieć ciekawą historię. Mianowicie, nie wiem czy wiecie. Nie trafiłem. Tarapaty. Woo! Stój, stój, stój. Wychodzimy na górę i podmieniamy. Otwórz. Super. Ja nie wiem. Ja nie rozumiem. O tak. Ho! Dobra. Zone. A i kończąc historię, pan Donald M, czyli twórca Fortnite'a, na Twitterze napisał, że jak Klombo umrze, to Tilted Tower zniknie z gierki. I co najciekawsze, jakiś ziomek stworzył animację, animację, w której Klombo umiera. Tak jak ten ziomek teraz, albo ja. Pyk. Serio? Co on zrobił? On ma bucha. Dojeżdżam go. Jak ty to zrobiłeś? <clears throat> Chyba mi już nie powiesz. Aha, bo to jest jakiś komputerek, który co? Rozpocznij skanowanie. No dobra i... Aha. W H. Tam jest ziomek. Faktycznie jest, dostał. Od kiedy to tak działa? Mordo, wychyl. Nie uciekaj. Dzięki. Woo! Nie mamo, nie mamo. On tu jest, dead. Kolejny skan. I znowu ziomek. Tak w sumie to, to jest O P. To jest mój chłop.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, ty nie żyjesz. A tu jest jeszcze jeden. Okej. Matsy, matsy, bo mam zero, no. Nie, nie. Przyczepiaj no czepiaku. Kolejny! Jaki jest jego plan, bo tego nie rozumiem. Mój plan to uciec. Parara pa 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 pa. Zamiana, potka i bik. Jakiejkolwiek matsy. Tu się pali ognisko. Czemu? Bo ten ziomek tu leci. Ekstra. Serio, no. Gorzej być nie może. Koleżko, no błagam, zostaw mnie. Nie jest kolorowa. Do szopy. On się czymś leczy, tak? Chyba tak. Muszę go zabić, muszę... On ucieka! O, T T V w niku. Pozdrawiamy widzów, pozdrawiamy. I spierdzielamy do strefy. Nie mam nic. Matsów, H P, leczenia. I mam chłopa z tyłu. X D. Wysiadka. On mnie goni. Tak, on mnie goni. Ma kraka. Mogę go zabić, mogę go zabić, mogę go zabić. Ale on też mnie może zabić, niestety. Co on robi? Leczy się. Mam plecy. Kolejny ziomek. To jest mój koniec. Jestem martwy. A ci goście grają jakiegoś World Cupa. I kolejny leci. Ja pierdzielę, no. Muszę zdobyć fraga, muszę zdobyć fraga, muszę... Jest! Mam macy. I ziomka na głowie. Życie jest nie fair. Przerwa. Przerwa powiedziałem, no! Czego on nie rozumie? On ucieka. Umarł. Muszę, widzowie. piętnaście H P, dziesięć, pięć! Musiałem. Czysto teoretycznie Spider-Man to nie broń, bo nie zadaje damage'a, tak? Zrzucik, soczek, wyrzucamy. I Klombo! Ci goście do niego strzelali. Zostaw Klombo, czaisz? O nie, Kidowski, tak nie będzie. Mówię do was coś, tak? No, już, leżeć. Pierwszy dead. No, a ty, misiu, sobie żyj. Drugiego też zaraz kasuję. Skok, snajpa, P M, jeszcze raz P M i teraz będzie kill off. Tak, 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 nie! trzy H P! <laughs> Tak czy inaczej, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Życzę wam wszystkim miłego dnia, wpadajcie na poprzedniej i do następnych. Trzymajcie się, miłego dnia. Naura! Boże, ta dwugłowa bestia się jeszcze ze mnie śmieje.